No dobra, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale Plants Rośliny kontra Zombiaki. Jest to gra oparta na Tower Defence. Gra powstała w 2009 roku. To jak coś jest mod wgrany, że będzie lepsza grafika HD. Tylko że tu nie jest Steamowa. No dobra, zaczynamy. Przynajmniej aby płynność była dobra. Już trochę widzieliście, grałem. Kurde, grafika ładnie wygląda to. Jest to chyba po prostu rozszerzona też oko, że widać, co jest dalej. No dobra. Czyli w grze po prostu chodzi o to, żebyśmy stawiali rośliny na polach, które są wyznaczone no, tymi polami, czyli trawą. I pierwsze rośliny, jakie mamy, to są groszki, które strzelają z pojedynczymi pociskami, czyli nic specjalnego. I to zombiaki. Na dole mamy też pasek progresu, czyli ile udało nam się zabić w przejściu już etapu. Niestety gram na małym ekraniku, bo na dużym mi zaraz by OBS nie przechwytywał. Się ścięło tło, więc musimy tak grać. Tylko na rozszerzonym, bo jakbym grał na Steamie, to było jeszcze gorzej. To niestety grafika się psuje, te czcionki. No i szczerze, finałowa fala różni się tym, że to są dwa zombiaki, które nie stanowią jakichkolwiek zagrożeń i to było na tyle pierwszy etap. Czyli po prostu taki samouczek, jak w to grać. Szczerze łatwy, przyjemny. No dobra, dostaliśmy nową roślinę. Jest to słonecznik, który daje nam słoneczka, które spadają niby z nieba. No i szczerze też nie różni się to niczym specjalnym, tylko dlatego nowym, że dochodzą dwa pola i niczym więcej. Tak naprawdę. No i tutaj pisze nam poradnik jak inaczej, czyli musimy tym więcej słoneczników, tym szybciej będziesz mógł zebrać rośliny. Dobra, rozumiem. Tu. Jak postawimy wszystkie słoneczniki na swoim miejscu, to fala się chyba rozpocznie dopiero wtedy. Polecam po jednym słoneczniku na razie, bo to niczym nadwyraźnym się nie różni. Idzie zombia, którego na razie nie widać, bo mamy tam krzaki. W oryginalnej wersji nie mamy czegoś takiego jak krzaki, tylko połowę uciętego rzeczy. Tak na serio. To jest po prostu robiona wersja HD z Xboxa i rozszerzonym ekranie, że więcej w ekranie. Myślę, że to jest lepsze niż zwykła, bo zwykła to taka na normalnie. No dobra, i tutaj jest co nowego, jest w tym etapie po prostu nowy zombie, który po prostu idzie z chorągiewką, jak jest finałowa fala. Przy etapie tego nie było.
Na razie pierwszy świat jest banalny i najkrótszy, jaki może być. Z 40 minut gry. No dobra. Szczerze, jak na razie to łatwo idzie. Bez jakichś problemów. Nasza armia stanowi za duże zagrożenie dla zombiaków, bo nie mogą wyjść z tego. No dobra, finałowa fala. Myślę, że to już jest wygrane praktycznie, bo nic nowego. Final wave. No i idzie ten zombiak z chorągiewką, czyli zwykły. Zresztą niczym to się specjalnie nie różni od pierwszego etapu, tylko trochę trudniej. Ale mamy starczy armię, więc jest pewna wygrana. I udało się przejść drugi etap i dostajemy nową roślinę, które są bomby. Są najwięcej warte. Dobra, Cherry Bombs, czyli wybucha wszystkie zombiaki, które są na arenie. No dobra, może się przyda. No i tu mamy też nowe zombiaki, które są mocniejsze od pozostałych i niczym na razie się tu nie różni nic innego. Też poziom, gdzie będziemy musieli grać na trzech polach. Fajnie, że mamy chwilę przygotowania, żeby się uzbroić, ale to jest strasznie mało. No i tutaj już mamy tak jak zwykle mało. Szybko. No dobra, idzie zombiak, już się robi niebezpiecznie. Dobra. Stać groszka, żeby być bezpiecznym. A śmieszne jest to, że groszka w ogóle nie dostajemy, dostajemy go za starcie gry, co jest ciekawe. Karta, której nie zrobimy, tylko od razu. Lol. Tym więcej słoneczników, tym szybciej mówiła na poradniku dostajemy no, słoneczek tych. Muzyka brzmi czasami, jakby procesor w Windowsie się przegrzewał. Szczerze, ta gra jest dość, bo najlepszą chyba wersją Plants vs. Zombies, najbardziej grywalną i znaną. Mogę tylko powiedzieć. No i ma sens i to w kolejności alfabetycznej. Znaczy alfabetycznej w ruchu. Ile to trwa? No dobra. Kurde. O, jak mnie się ekran wychodzić, to jest fajne. Kurde. Czekajcie, bo mi obraz szaleje, dobra. No i mamy nowego zombiaka, który po prostu jest mocniejszy od zwykłego, ale też nie stanowi jakiegoś wielkiego zagrożenia. No jak widzicie, no chyba wystarczy, żeby go po prostu skończyć. No właśnie.
No dobra. Czyli to było na tyle, bo mam wystarczająco sami, że wszystkich jeszcze tą bombę, której na razie nie będę używał. Bo nie ma sensu. No dobra. Nie jest jeszcze koniec. Zombiaki to jest ich po prostu więcej. Będzie krótko, trwa 7 minut, to 4 etapy. No dobra, ostatnia fala. Mogę wam pokazać, jak działa ta roślina. Mogę tu stać? Nie, tu już nie mogę. Jak jest trawa, to już nie możemy stawić. Tutaj nigdy nie można to zobaczyć. No. Polecałbym wyczekać w dobrym momencie i zrobić coś takiego. I to było na tyle. GG. Były 4 zombiaki po prostu i to był pokaz, jak działa ta roślina po prostu. No i dostaliśmy kolejną roślinkę, która jest ziemia, która po prostu służy do ochrony naszych zombiaków, że więcej jeszcze możemy się uzbroić. No dobra, poziom nie będzie się niczym specjalnie wyróżniał, no chyba że po prostu dochodzą dwa pola, czyli tak jak ma być. Mamy już normalną grę. Teraz. Jakieś samouczki. No dobra. Myszka z lat XP. Przecież ta gra powstała, jak już Windows 7 było. Nie dziwię się. Na XP też można grać w to spokojnie, gdyby ktoś chciał kiedyś zagrać na starych urządzeniach. No i tutaj mówiłem, ciężej jest, bo szybciej idą i ciężko się uzbroić w swoje słoneczniki. Od razu ja to szybko stawiam. I też to jest na razie początek gry, więc będziemy mieli po jednej falach. Chyba dopiero w siódmym etapie są w sumie. Nie mylę. Także to nic specjalnego. Mam nadzieję, że pięć etapów na odcinek, jeśli się nie mylę. Można ugrać. I tym będzie coraz więcej flag, coraz dłuższej gra, pamiętajcie. Bo to jest na razie początek i będzie szybszy świat taki. Żeby cię nauczyć grać w tę grę, potem drugi świat już jest trudny i musisz sobie sam radzić. Tym dalej, tym ciężej. Na razie to jest łatwo, stawiasz groszki, masz w dupie wszystko. Tym więcej będzie... O, widzicie? Dostajemy więcej słoneczek, tym szybciej idzie. No dobra. Dać tu groszka i jesteśmy bezpieczni. Dobra, tu już idzie i musimy zbierać szybko kolejnego groszka.
No dobra. O, widzicie, ile dostajemy ten słoneczek, jak mamy ich tam w polu 10. Sporo, każdy ma wartość 25. Więc jest git. No dobra, możemy sobie na spokojnie spamić tymi groszkami. Praktycznie. No dobra. Nie wiem, zobaczymy, może 5 etapów pewnie będziemy grać. Nie było. No dobra, tu już mam pewno wygraną, bo mam tyle groszków. Chcę wam pokazać, do czego służy ten ziemniak. Na przykład teraz zombiak go je i od razu go nie zjada, jak roślinę, tylko zajmuje to chyba ze 100 ugryzień, żeby go pokona. Albo się mylę. No to teraz jesteśmy niepokonani. No i ziemniak to jest ochrona i tyle. Jesteśmy już w pewnej pozycji wygraniowej. No serio, no możemy użyć bomby i po prostu spieszyć naszą rozgrywkę. Czekaj. No dobra, wszystkich nie zabiłem, bo tutaj na górze jeszcze są, więc... Po prostu zabiłem prawie wszystkich zombiaków, tylko został jeszcze ten na dole, ale on już nie ma szans, że dojdzie. Tak, do roślin tylko niestety padnie. I GG. I dostajemy nie roślinę tym razem, tylko dostajemy nowy przedmiot, który nam będzie służyć do wykopywania roślin, których nie chcemy stawiać przez przypadek. No, tak jak widzicie. No i mamy tutaj samouczek. I nowego bohatera w grze. Greeting Neighbor. Witam, sąsiedzie. Nazywam się Crazy Dave. Możesz do mnie mówić szalony Dave. Posłuchaj mnie, mam dla ciebie niespodziankę. Pierwsze, musisz oczyścić swój trawnik. Użyj łopatki i wykop wszystkie rośliny. Bierzmy się za kopanie. Kliknij na łopatę, żeby wyleć roślinę. No. O, dobrze. Teraz mam dla ciebie niespodziankę. Będziemy grać w kręg. Weź sobie ziemniaka i wrzucaj ziemniaka ręką, ponieważ to jest szalony. No. Kręgle wygrany. No dobra, to jest... I zapomniałem, że co 5 minigier mamy. Czy co 5 etapów, na piątym etapie mamy minigrę na 10, co 5 etapów. No i teraz mamy na przykład nietypowe, czyli zabawa w kręgle ziemniakami, co jest nietypowym gimmickiem. No dobra. Więc możemy też po okazji zrobić combo shoty. Tym wolniej, tym lepiej, bo możemy więcej uderzyć. Muzyka godna siebie, nie ma co.
O, pięknie. O, trzech na raz. A tu można dostać osiągnięcie, jeśli więcej zrobimy to kombo. Czy to na streamowych nie, tylko tak na grze. Okej. Mamy tu stół zwykłych zombiaków. Z pachołkami. Tym wolniejszy, tym lepiej, więcej można kombo zrobić. O, taki na przykład. Tylko zależy też, w którą stronę poleci. No tutaj mamy w końcu ziemniaka, którego nie wiem dlaczego nie ma w grze głównej, bo byłoby spoko. Tu można zrobić kombo, tylko ten debilny zombie przeszkadza. Wyeliminować. O, teraz można zrobić. Pięknie. Coraz więcej, po prostu z minigra więcej zombiaków trudniej. No dobra, tutaj ja chcę zrobić combo, więc nie będę tego używał. Skype pierdzie. Dobra, tutaj się ich pozbędę, bo to się robi niebezpiecznie. To wolno idzie. Dobra. Kurde, ale jak przy kretowinie nic się nie dzieje praktycznie. Może my musimy tu rzucać za nim. Mówię, nie chcę, chcę zrobić osiągnięcie, ale jak ja widzę, no muszę. Życia. No lol. No dobra, i jeszcze wszystkiego złego się pozbywamy, a tu już finałowa fala. No dobra. O, kurde, on mnie minął. Ale nie minął. Myk. O, tu można byłoby zrobić wybuchającego ziemniaka, tylko to trzeba było dobrze rozpracować. O! Kurde, nie wyszło, to chyba 5 razy zniszczyłem. No dobra, no to to jest proste, po prostu. To i tak nie będziemy mieli, że tylko raz taka specjalna gra. No i GG, udało się bez jakichś większych problemów. Cześć. No i GG. I dostajemy kolejną roślinę, która jest po prostu jakaś bomba, która jest mało warta. Eksplozuje z kontaktem tylko gdy się przygotuje. No dobra. To było na tyle w tym odcinku. No i jak widzicie mamy... Nie, dobra, dobra, idę. No dobra, to było na tyle jak na pierwszy odcinek. Udało się przejść całkiem sporo. 5 etapów. Szósty będzie w następnym już odcinku i będziemy mieli nowego zombiaka. I to był taki wstęp. No dobra, to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych odcinkach z tej serii. No i to było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Na razie, do następnego odcinka.